Niezdrowe nawyki związane ze stylem życia otwierają szerokie drzwi do wielu problemów zdrowotnych. Jednym z nich jest wysoki poziom cholesterolu. Cholesterol to woskowata, podobna do tłuszczu substancja wytwarzana przez wątrobę w celu tworzenia błon komórkowych, witaminy D i równoważenia hormonów. Nierozpuszczalny w wodzie cholesterol jest transportowany do różnych części ciała przez cząsteczkę zwaną lipoproteiną, która ma na swojej powierzchni specyficzne białko. Tylko wtedy, gdy cholesterol łączy się z lipoproteinami o wysokiej zawartości tłuszczu i niskiej zawartości białka, tworząc lipoproteiny o niskiej gęstości, może być szkodliwy dla organizmu. Ten problem pojawia się, gdy twoja dieta jest bogata w niezdrowe, tłuste potrawy, a ponadto prowadzisz siedzący tryb życia. L D L zaczyna gromadzić się w tętnicach, blokując je i zwężając, co z czasem może prowadzić do zawału serca i udaru mózgu. Objawy bardzo często pojawiają się w naszych nogach. Najbardziej niebezpiecznym elementem w gromadzeniu się cholesterolu jest to, że stan ten nie wykazuje żadnych objawów, dopóki nie osiągnie niebezpiecznego poziomu i nie zacznie wpływać na twoje codzienne życie. Jedynym sposobem na zdiagnozowanie i zapobieganie temu jest regularne badanie krwi. Kiedy poziom cholesterolu we krwi wzrasta do ekstremalnego poziomu, zaczyna wpływać na twoje nogi. To z kolei może prowadzić do widocznych objawów w nogach. Oto kilka, na które musisz zwrócić uwagę. Numer jeden. Ból w nogach. Kiedy tętnice nóg są zatkane, krew bogata w tlen nie dociera do dolnej części ciała. Może to sprawić, że twoja noga będzie ciężka i zmęczona. Większość osób z wysokim poziomem cholesterolu skarży się na piekący ból w kończynach dolnych. Można odczuwać ból w dowolnej części nogi, takiej jak uda czy łydki. Ból odczuwany jest głównie podczas spacerów, nawet na niewielką odległość. Numer dwa. Skurcze nóg. Intensywne skurcze nóg podczas snu to kolejny powszechny objaw wysokiego poziomu cholesterolu, który uszkadza tętnicę kończyn dolnych. Skurcze są najczęściej odczuwane w pięcie, przedstopiu lub palcach. Stan pogarsza się w nocy podczas snu. Zwisanie stopy z łóżka lub siedzenie może być sposobem na uwolnienie się od tego nieprzyjemnego bólu. To pomaga krwi spływać w dół z użyciem grawitacji. Objaw numer trzy. Zmiana koloru skóry i paznokci. Zmniejszenie przepływu krwi może również zmienić kolor paznokci i skóry. Dzieje się tak głównie dlatego, że komórki nie są odpowiednio odżywione z powodu zmniejszonego przepływu krwi przenoszącej składniki odżywcze i tlen. Skóra stanie się lśniąca i napięta, a paznokieć może gęstnieć i rosnąć wolniej niż zazwyczaj. Objaw numer cztery.
Zimne stopy. Podczas chłodnych zimowych dni, najczęściej gdy spędziliśmy zbyt dużo czasu poza domem, możemy czuć, że nasze stopy są zimne. Wysoki poziom cholesterolu może sprawić, że to odczucie będzie Ci towarzyszyć przez cały rok. Nie ignoruj tego i skonsultuj się z lekarzem. Dlaczego nie warto lekceważyć objawów? Konsekwencją nieleczonego wysokiego poziomu cholesterolu może być miażdżyca, a także zwężenie i ograniczenie przepływu krwi przez zajęte naczynia blaszką miażdżycową. Całkowite ich zaczopowanie w obrębie mięśnia może wiązać się z ryzykiem zawału, a w przypadku naczyń mózgowych może dojść do udaru mózgu. Do tego zestawu doliczyć można inne choroby sercowo-naczyniowe, jak podniesione ciśnienie tętnicze. Czy miałeś kiedykolwiek takie objawy? W jaki sposób udało Ci się rozwiązać ten problem? Koniecznie daj znać w komentarzu. Inni oglądający z pewnością będą Ci za to wdzięczni.